Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ratchet and Clank Rift Apart. Tak jak widzicie, mamy tutaj jakąś potężną anomalię. Może rozpocznijmy od y, przeanalizowania sobie tutaj naszej mapki. Czyli tak, tu mamy na pewno jeden cel, drugi jest tu przed nami. Przy okazji możemy też skorzystać ze sklepu. Mamy dwa zadania. Zbadaj anomalię wymiarową. Zbadaj anomalię wymiarową, by ocalić mortów. Okej. Oraz zabierz Clanka do kryjówki Rivet, udaj się do kryjówki. No to z tego, co widzę, to w pierwszej kolejności zajmiemy się oczywiście skrzynkami, nie? Ale poza tym ogarniemy sobie tutaj te anomalie. Czy to wybucha, czy nie? Dobra, nic się z tym nie dzieje. Zobaczmy tutaj. Chodźmy tu jeszcze dookoła, bo myślę, że może akurat co...
Jak leci, Maynard?
O, możemy tutaj sobie zagadywać. Ja sobie tu obejdę, ponieważ może akurat będzie coś ciekawego tutaj z tyłu.
Niech zgadnę. Moja rękawica może się połączyć ze szczeliną.
O kurczę, ale widoki.
Twój sznur szczelinowy tak. Celuj w szczelinę.
A, patrzcie, faktycznie mamy tutaj też szczelinę. Ale nie wiem, czy to widzicie, nie? Ale to po prostu jest potężne. Ta grafika jest niesamowita. Czuję się tak jak pamiętam... Yy...
Wow!
O!
Ale ubaw!
Co zamierzasz z tym zrobić?
Pamiętam tak jak grałam w God of War i... O, patrzcie, tam jeszcze jest yy, ten. Ojejku, uciekła mi ta nazwa. Rarytanium. O, jest Rarytanium. Tak jak grałam w God of War i wtedy pamiętam też potężnie zachwycałam się grafiką. E, Okej, udało nam się znaleźć kolejną złotą śrubkę, więc zobaczmy sobie. A, bo tak, każda ze śrubek tutaj w jakiś sposób wpływa na e, możliwości w grze, więc może zmieńmy sobie już teraz na przykład e, wygląd naszego klucza. Tylko szkoda, że nie ma tego podglądu. No, tylko, no dobra, w sumie mamy tych dwa, cztery, sześć kluczy po prawej, więc weźmy tą gumę balonową. Wydaje mi się, że może być ciekawe. Będziemy sobie po kolei zmieniać. Zastępowanie śrubek.
O kurcze! Czyli możemy mieć na przykład monetę, kulę, rubiny albo overcharge. Kurczę! Chyba wolę śrubki, bo e, <laughs> jak sobie ustawię coś innego, to jeszcze to pominę <laughs> i tego nie zbiorę. E, ulepszona galeria. Do galerii dodano nowe postacie. Dobra. No faktycznie, troszkę tutaj tych postaci przybyło. Mamy mortów, opryszków z obniżki. Są też żołnierze Nefariusa. No i oczywiście pani Zurkon. Ojejku, no jest naprawdę przesłodka. A teraz wypadałoby się tutaj... A, dobra, muszę się tak troszeczkę odsunąć. Ej, co to się stało? Czyli co, tak jakby wskoczyłam w to samo? Bez sensu. No dobra, obstawiam, że tutaj już chyba dolecę. Okej. Dobra, tutaj widzę, że jest też kolejne rarytanium. Jeśli mówię przez nos, to muszę e, niestety wam powiedzieć, ale chyba jakąś alergię dostałam, więc trochę się z tym zmagam teraz. E, jest to lekko uciążliwe, ale nic nie stanie nam na drodze e, przed ogrywaniem tutaj tej pozycji, bo jest naprawdę niesamowita. A co to? Ale fajne. Kurczę, jakaś piękna kula. Okej, luknijmy sobie tutaj, co mamy.
Wrogowie nie rozumieją, że pora wiać? Wytłumacz im to za pomocą rykoszetu.
Rykoszet. Dobra, szybki podgląd.
Rykoszet! Naciśnij spust ognia, by strzelić do swojego głupiego wroga! A, ojej! A potem pocisk znowu pojawi się przy nim. Co dalej? Hmm. Naciskaj spust ognia, żeby strzelać cały czas! I jeszcze dłużej!
O, świetna broń. Myślę, że na pewno nam się przyda. Eee, Okej, czyli tak, tutaj sobie uzupełnijmy za trzynaście śrubek.
Przekaż im pozdrowienia od pani Zurkon.
Mamy co prawda dziesięć tysięcy śrubek i ja zdecyduję się w tym momencie na zakup rykoszetu. Teraz tak, mamy trzynaście sztuk rarytanium, więc co byśmy chcieli tutaj sobie ulepszyć?
Podnieś poziom tej broni, żeby zyskać dostęp do ulepszeń.
Dobra, druzgobomba jest ulepszona, egzekutor też mi się bardzo podoba. Co my tu możemy sobie zwiększyć?
Więcej amunicji. Pociski lecą dalej. Dobra, weźmy to. Mamy jeszcze dziesięć sztuk. A co w rykoszecie? Pociski rykoszetu odbite we właściwym czasie zadają dodatkowe obrażenia. To może być dobre. Zwiększa maksymalną ilość amunicji. Wydłuża czas na zadawanie dodatkowych obrażeń. Dobra, nie chcę tu za dużo inwestować, bo nie znam tej broni. Jeszcze trochę się nią nie posługiwaliśmy, więc też nie chciałabym tutaj za bardzo e, tak jakby użyć tego rarytanio, bo się okaże, że ma cztery pociski i będzie lipa. E, I teraz co? Tutaj możemy sobie jeszcze zwiększyć odległość tych pocisków. Tutaj obszar działania zwiększmy. O, polecimy w tę stronę, bo tu zwiększymy ilość amunicji. Dobra, ulepszyliśmy za praktycznie wszystko, co mieliśmy. No to teraz wypadałoby to zbadać, co?
Okej. Nie wchodzić, łapie.
Może ja rzucę okiem? Mam doświadczenie z anomaliami wymiarowymi.
E, pewnie.
Hmm. A. A?
Witaj! Miło mi! Jak się tu dostałeś?
A gdzie właściwie e, jestem?
O, nie wiesz tego? Więc... E, ja też nie. To chyba jakieś miejsce między wymiarami, a być może to nic. A być może entropiczna szczelina, która wkrótce zamieni cały wszechświat w bezkształtną zupę. Czas pokaże.
O. Ojej. Więc jestem Clank. Pozwól, że ci pomogę.
Jasne, tak, Clank. A ja jestem kosmicznym prorokiem z międzywymiarowego sektora dwa dwa pięć pięć z fazy Omega. Ale mów mi Clank. Zobaczmy Clank. Robot bojowy działał z Lombaxem. Został bohaterem. Uuu, gratulacje. Uuu, uuu, znasz mojego ojca. No proszę.
Twojego ojca?
Możliwe, że to na ciebie czekałem. Czy zechciałbyś mi pomóc naprawić wymiary?
Potrafisz naprawić wymiary? I dlaczego dookoła biegają moje kopie?
To twoje ewentualności. Klucz do naprawienia tej anomalii. Na początek podnieś tamtą kulę.
No dobrze, zatem widzę, że mamy tutaj, podobnie jak w poprzedniej części, możliwość ogrania poziomu z perspektywy Clanka. A cóż to?
To kula unoszenia. Zmniejsza siłę grawitacji działającą na to, z czym się styka. Wygląda na to, że to twoje ewentualności chronią te anomalie przed rozpadem. Wyglądają jak ty, bo tak interpretujesz wymiarowość. Ale jak sam widzisz, ewidentnie się pogubiły. Jeśli doprowadzisz je do metaterminalu, zaczniesz naprawę anomalii.
Okej, R dwa, aby rzucać lub przywołać kulę. O, żeż kurczę. Wow! Przytrzymaj X, aby poszybować w dół.
Te skrzynie blokują drogę. Spróbuj je usunąć.
Konkretnie.
Teraz wejdź do metaterminalu, a będziesz o krok bliżej naprawienia tej anomalii wymiarowej.
No to idziemy. Wyjdź przez metaterminal. Po prostu te kolory są bajeczne.
Czuję, że wszystko zaczyna nabierać sensu w kwestii wymiarów.
O, kula prędkości! Teraz pójdzie szybciej.
Kula prędkości.
Hmm, większa prędkość pozwoliłaby pokonać tę barierę. Też mieszkasz na Sargasso, Gary?
Mieszkam na sawanie. Pogłębiam wiedzę w archiwach. To największa skarbnica wiedzy o wymiarach, jaką kiedykolwiek widziałem.
Okej, tu mamy kolejną kulę. Przytrzymaj trójkąt, aby zmienić wybraną kulę. Wow, potęga, naprawdę. Wcześniej pamiętam, jak yy, Clank miał możliwość zbierania takich robotów, które albo przewodziły na przykład elektryczność, albo było można po nich skakać, albo tworzyły mosty. A tutaj co wymyślili twórcy, to po prostu no jest to coś niesamowitego. Yy, kula unoszenia. Ej! Ej, a czemu to nie chce wpaść? Jak to tak?
Niby się unosi, ale tak nie do końca. Dobra, wyczujmy moment.
O!
Nie czaję.
Może zwiększenie prędkości pomogłoby ewentualnościom pokonać przepaść.
A, czaję, dobra. Okej, i jeszcze do tego kula prędkości. zero na osiem. O co z tym chodzi? Czyli muszę sobie jakąś przynieść? Chodź do mnie. A, okej, dobra, tutaj są w ogóle dwa. No to nieźle. Wow!
Może to urządzenie przekieruje ewentualności. Na pewno da się to włączyć.
Konkretnie. Dobra, zbierzmy śrubeczki oczywiście. A tutaj? A, musimy to obrócić w jakiś sposób. Na przykład nacisnąć.
Wspaniale! Masz do tego prawdziwą smykałkę, Clank.
Wolę uważać z optymizmem.
No to lecimy. Świetne te zagadki.
Czuję, że dzięki tym łamigłówkom czegoś się uczę, ale nie umiem wyjaśnić czego.
Kiedy będziesz gotowy, słowa same do ciebie przyjdą. Poprowadź ewentualności do ostatniego metaterminalu. Nie chcę cię stresować, ale bardzo wiele zależy od tego, czy ci się uda. Serio mówię.
Okej, no to mamy tak, jedną kulę unoszenia. A, dobra. Ona nam tutaj to uniosła.
Jeśli naprawię te anomalie, to czy cofnę uszkodzenia, do których doszło w tym wymiarze?
O nie, anomalie zbyt szybko się rozprzestrzeniają. Obawiam się, że nadchodzi katastrofa wymiarowa, a naszą jedyną nadzieją jest to, co ją wywołało.
Unieśmy sobie tutaj.
Wymiaromatem?
Zgadza się. Skoro naprawianie anomalii pogłębia twoją wiedzę o wymiarach, niedługo będziesz wiedział dość dużo, by nas uratować. Mam nadzieję.
Ciekawe, czy zdołam to wszystko jakoś rozwiązać.
Okej, czyli tak.
Wątpisz w to?
To trzeba podnieść.
Minęło sporo czasu, odkąd byłem bohaterem. A po wszystkim, co się stało z wymiaromatem, mam obawy.
Kiedy mam w życiu dużo stresu, czyli właściwie codziennie, staram się stosować metodę małych kroków. Skupiam się na tym, co najważniejsze.
Dobra, tutaj. A, patrzcie.
Hmm.
Czyli tu musimy mieć jeszcze drugą. Unoszenia. Najpierw prędkość, potem unoszenie. Ej, puść mnie! <laughs> No to lecimy. Okej.
Od razu mi lżej na sercu.
No to mamy kolejną. Wiecie co? Ja sobie ją tutaj przerzucę, co by z nią nie biegać. Dobra. I teraz tak. Tutaj ona jest raczej niepotrzebna. Tu by wypadała ją wrzucić, czyli pierwsza jest zrobiona. No ja chyba ostatecznie i tak będę musiała tutaj stanąć, żeby to przekierować. No i teraz tutaj przyda mi się najpierw e, tutaj ta podnoszenia kula. E. Dobra. Oj, oj, oj. I ta prędkości. Oż, kurczę. Najpierw unoszenia. I tutaj kula prędkości. W ogóle trochę przeraża mnie ta ilość ośmiu, bo jeżeli tutaj będą zagadki na osiem, to będzie naprawdę potężnie ciekawe wyzwanie. Dobra, przekierujmy je.
Może zwiększenie prędkości pomogłoby e...
Clank! Udało się!
No Rachel.
Naprawiłeś anomalię! Jesteśmy teraz krok bliżej powstrzymania katastrofy wymiarowej.
No dobra, no to też lecę i ja. Ale kosmos.
Wtedy ja mówię, słuchaj, Mort, ty, Mort i Mort, schowajcie lemoniadę, nim przyjdzie Mort.
Wow! Ocaliłeś ich! Jak to zrobiłeś?
No więc nie mam pojęcia.
Rivet! Co tam u ciebie? Kogo ja widzę? <laughs> Nie uwierzysz, jakiego mam pecha. W Nefarious City totalnie dałam ciała. Rozbiłam statek i...
Aha! Zostaw to starej, dobrej Mort! <laughs> No, o ile masz tę część, o którą prosiłam, hmm? Niedługo zobaczysz, czym jest odlot!
Muszę tylko opuścić most i zabrać cię do kryjówki.
Co będziemy tam robić?
Niedługo sam się dowiesz.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!